W sumie dawno nie był używany ten podnośnik czego, nie?
No. Niedawno nie był, nie?
Kurwa, działa? Ostatnio się spierdolił.
Działa.
Czekaj, czekaj, co słyszałeś od człowieka, który się zna?
Że nie da się ze skrzynią.
Z X-a wyjąć?
Z X-a wyjąć ze skrzynią do przodu silnika.
No to kurwa patrz.
I z reduktorem.
No to kurwa patrz.
Kurwa, nie da się da.
Ogląda? Chuj wie. A jak ogląda, to kurwa...
Trzeba wiedzieć, jak podejść do tematu.
Dokładnie. Toż to jakiś amator chyba, kurwa.
Człowiek, który naprawia BMW. Tak powiem.
Aha. To jest ten, o którym myślę?
Miałeś z nim do czynienia. Miałeś z nim do czynienia. Moja Bemka miała z nim do czynienia.
A. Mhm. No to się kurwa zna. To faktycznie się zna.
No. To teraz skrzynię.
Stojaczek.
Stojaczku.
I mam zabawę.
I masz zabawę. A tego na dwór i wpychamy, wjeżdżamy następny.
Do wyciągnięcia silnika.
Teraz oczywiście.
Może dwa silniki dzisiaj wyciągniemy.
Nie no, z tamtym już nie pójdzie tak łatwo. No przy X to już jest trochę więcej zabawy.
<laughs> Dobra. Z cylindra wyżygało.
Cylindra. I śrubkami powiedziałem.
To wygląda tak, mój pies jak się kurwa ma sraczkę i się zesra, to wygląda identycznie. Jak se futerko.
Człowieku, ja przed chwilą jadłem, nie?
Jak se futerko upierdoli, to ma podobnego koloru, kurwa.
Tu patrz, jaki ładny ten. Warkoczyk. Przepraszam, ale ten człowiek, który to składał,
Coś to
przypomnijmy, że no, mam najnowsze wieści od klienta, że w aucie był, w silniku był wymieniany, uwaga, jeden popychacz. Jeden. Na czwartym cylindrze. Notabene jest to na prawej głowicy, no, przepraszam, na lewej. W lewej głowicy jest urwany tłok, w lewej głowicy nie chodzą zawory, że czyżby coś poszło nie tak?
przez małą miseczkę coś dojrzymy?
Przez małą miseczkę już coś zobaczymy.
Ale to musiało, ten tłok to musiało rozpierdolić, kurwa, no nie?
Tam było grube pierdolnięcie. Było grubo. No nie podejrzewam, żeby ten silnik jeszcze kiedykolwiek wyjechał na drogi. Da-da-da! O! O!
O!
Patrz, panewka, widzisz? To wszystko przez panewkę.
Ja jebie, czegoś takiego jeszcze nie grali, kurwa.
Ej, tu jest druga panewka. I trzecia panewka. I czwarta.
Mhm.
Wszystko tutaj mamy.
Wał do wyjebania. Wszystko do wyjebania.
Wał jest trup. Wał jest martwy. Po czymś takim. Tada!
Daj lampkę, daj lampkę. Kurwa, będzie żył. Ja pierdolę.
Widzisz?
Nie no, daj lampkę.
Tam już mamy kawałek czegoś, tłoczka. Łańcuch jest. Ty, jest nowy rozrząd założony.
Tutaj dawaj.
Yeah. Tam stoi grubo. Ty, cóż tu się porobiło? Czekaj, czekaj. <laughs> To jest wchodzony
Nada się jeszcze?
na imprezę. Ja widzę zawory. Pierwszy raz od dołu widzę zawory, nie? <laughs>
Ja pierdolę. Dobra, ty, to teraz pytanie, czemu z tej jednej strony na tej jednej głowicy te zawory się w ogóle nie ruszały, no nie?
Określę to w następujący sposób. Coś poszło nie tak przy składaniu.
Mhm.
Coś poszło nie tak przy składaniu silnika.
Co, mamy wstępną diagnozę. Nieumiejętna naprawa. Niedokręcone wanosy. Foki rozrządu też.
I dlatego rozjebało silnik. Jeżeli ktoś tutaj grzebał i wymieniał faktycznie jakieś szklanki, to
Gratulujemy nagrodę wyślemy poczty.
mało tego, markerem poznaczył sobie znaki, żeby ustawić rozrząd.
Tak.
A tak się kurwa nie robi, do tego są blokady rozrządu. Tutaj też mamy
Poznaczone.
poznaczone. To jest tutaj, to się trzyma.
To się trzyma, nie?
A tu gdzieś było teoretycznie rozbierane, tutaj rozjebało całe.
Tutaj zobacz, jak to jest pięknie. Znak tu, odniesienie kurwa tutaj, nie?
Więc
Podoba mi się.
przyczyną tragedii tego silnika była nieumiejętna naprawa. No i efekt tego jest taki, że tutaj od góry ładnie widać.
Tak zwany błąd w sztuce, nie?
Wyjebało korbę do płaszcza wodnego. Stąd było tyle wody w oleju.
Sztywno siedzi.
Więc
Niestety.
no
Przykra sprawa w sumie.
odkręciliśmy wszystkie śrubki. Zdejmuję. I teraz masy kurwa silikonu. To akurat jest uszczelka, ale to było rozbierane i ktoś nie założył nowej uszczelki, tylko przypierdolił na masę kurwa silikonu. Nawet ktoś kurwa to próbował myć. Widać, że było czyszczone, było myte. Ha, to było zanurzone w jakimś roztworze, bo jest tylko do pewnego momentu wymyte. Na więcej roztworu już nie starczyło pieniędzy, żeby to wymyć. O kurwa. Na ślizgach nawet silikon. Na ślizgach. Pompa wody też nie była złożona na uszczelkę, tylko na silikon. Kurwa, to wszystko było na silikon. Tu nawet jest silikon. Ludzie, ja pierdolę. Nawet tu jest silikon. Jak widać, tutaj też nie ma uszczelki, tylko resztki silikonu. To wszystko było poskładane na silikon. Kopiemy dalej. Tu nawet uszczelka Jest na silikon przyfaflana. No. Ale na pewno było tanio. Ktoś, kto naprawił ten silnik, obstawiam, że i miało być tanio po to, żeby to auto sprzedać, bo ja nie wierzę, że ten samochód jeździł dłużej niż rok czasu na tym, tak to było w tym momencie poskładane w tym silniku. Więc na pewno było tanio. I co, rozbieramy dalej. A to jeszcze fajnie widać, jak silikon się ładnie uformował w formie uszczelki. O tak. To nie jest uszczelka, to wszystko jest silikon. Wszyściusieńko to jest silikon. Uszczelka stara została się na pokrywie. A tu ktoś pożydził na nową uszczelkę, która kosztują grosze. Drut, kurwa, drut. Pokrywa rozrządu zdjęta. Lecimy dalej. Znowu silikon. Uszczeleczka była, ale przepierdolona <laughs> Ktoś jak zakładał, to mu trochę płyta chyba spierdoliła i przypadkowo upaćkało się to silikonem. Ja pierdzielę. Tu też jakieś uszkodzenia widać. Łańcuch. Się go uda złapać. Jak widać, powinien stać, a wygina się. Ale ślizg był w miarę świeżo założony, ale nie nadaje się do ponownego użytku, przynajmniej ja bym go nie włożył, ze względu na to, że w okładzinie, po której ślizga się łańcuch, są opiłki metalu, które pochodzą ze zmielonego tłoka, korby czy chuj wie czego. Więc ktoś wymieniał rozrząd, a w sumie ślizgi, nawet kawałki wypełniacza niefachowości się zostały. No ale łańcucha już chyba nie wymienił, bo nie wygląda ten łańcuch na nowy. Za to ten ślizg był naprawdę niedawno wymieniany. No i co, silniczek porozbierany w większości. Zostały się tylko głowice do ściągnięcia. Trzeba przygotować stojaczek na nowy silniczek. Nowy silniczek trzeba będzie na pewno przeserwisować. Co do tego, to skończył swój żywot niestety.
No nic. Nawet wałeczek przyrdzewiał. To by było.
No i co, silniczek
Silniczek mamy cały rozebrany. No niestety, jak tutaj widać, wał jest dosyć mocno uszkodzony. Szkoda, bo sam wał kosztuje 3000 zł do tego auta, używane oczywiście. No i tutaj też widać, o, widać, że nawet tuleje rozjebało. I to tak dobrze rozjebało. Plus dziura. No, szkoda. Naprawdę szkoda, bo niestety skończy się, znaczy skończy się już, w sumie szukamy innego silnika. Niestety to są kwoty rzędu 12 tysięcy złotych. No nic, szukamy dalej silniczka, w takim razie jakiegoś innego, nowego. Przeserwisujemy go, wsadzimy i autko będzie jeździło. I co to na tyle, jeżeli chodzi o X5 i o ten unikatowy silnik 4.6 IS.
Indie Productions.
Więc do następnego.